Dzień dobry, Paweł Pyplok. Witam Państwa w poniedziałek dwudziestego siódmego lutego w wydarzeniach. Zobaczmy, co w dzisiejszym wydaniu. W Domu Muzyki i Tańca odbył się koncert dla pokoju.
Ludzie, którzy poświęcili swój czas, swoją siłę, dziś zostali wyróżnieni.
Trybuna Zachodnia przy stadionie Górnika Zabrze zostanie wyburzona.
Wykonamy to w przeciągu dwóch miesięcy.
Upłynął już rok od napaści Rosji na Ukrainę. Na scenie Domu Muzyki i Tańca w Zabrzu z tej okazji odbył się koncert dla pokoju, podczas którego wyróżniono między innymi osoby i instytucje niosące szczególny wkład w pomoc sąsiadom. Minął już rok od wybuchu wojny na Ukrainie. Pomimo nieustającej agresji ze strony Rosji, kraj ten wciąż się broni i może liczyć na pomoc ze strony swoich sąsiadów. W Zabrzańskim Domu Muzyki i Tańca odbyła się uroczysta gala, podczas której medalami nadanymi przez prezydenta R P oraz statuetkami za serce dla Ukrainy wyróżniono osoby i instytucje, które przez cały rok w pełni sił przykładały się do pomocy Ukrainie.
Z jednej strony dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku stało się to, co najgorsze. Usłyszeliśmy wszyscy, że wojna, o której słyszeliśmy tylko z książek, stała się faktem, że za wschodnią granicą nasi przyjaciele musieli sięgnąć po broń. Ale z drugiej strony zobaczyliśmy świat pełen miłości, świat zrozumienia, świat ludzi otwartych serc. Ludzi, którzy nie szczędzili swoich sił, ludzi, którzy otwierali swoje mieszkania.
Służby porządkowe, społeczności szkolne, samorządowcy, szeregi organizacji i mnóstwo wolontariuszy. W pomoc Ukrainie zaangażowało się całe miasto.
Od samego początku strażacy włączali się w pomoc humanitarną dla ukraińskich uchodźców. Tutaj na terenie Zabrza we współpracy z jednostkami Ochotniczych Straży Pożarnych zorganizowaliśmy miejsca noclegowe dla uchodźców, gdzie opiekowaliśmy się tymi ludźmi do czasu dyslokacji ich do miejsc docelowych. Z inicjatywy komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej zorganizowaliśmy zbiórkę sprzętu i wyposażenia dla strażaków na Ukrainie, gdyż musimy mieć świadomość tego, że działania wojenne związane są z tym, że jest zwiększona także palność, zwiększona ilość interwencji straży pożarnych. Dlatego ten sprzęt jest eksploatowany znacznie bardziej. Tego sprzętu naszym kolegom na Ukrainie było potrzeba i wspólnie ze strażakami ochotnikami Także przy wsparciu samorządu taką zbiórkę sprzętu zorganizowaliśmy.
Wszyscy pracownicy i wszyscy uczniowie, przede wszystkim uczniowie, otworzyli swoje serca dla, dla sióstr, dla braci z Ukrainy. No, pomoc była właściwie taka natychmiastowa i to była pomoc zarówno dla, dla naszych uczniów ukraińskich, dla ich rodzin, czyli zwyczajne zbiórki, czego się dało, przede wszystkim oczywiście odzieży i y, zbiórki żywności, ale ruszyliśmy też na pomoc, młodzież ruszyła y, na pomoc przeładunku żywności, która była zbierana w Zabrzu i którą dostarczaliśmy na Ukrainę. Także no powiem, dzisiaj jestem bardzo wzruszona, bo no, chciałam naprawdę im wszystkim bardzo, bardzo serdecznie podziękować.
Wartkie strumienie budzą się wśród skał i język niemych wyda mocny.
Ceremonii towarzyszyła część artystyczna o pokojowym przesłaniu, wypełniona utworami inspirowanymi tekstami Starego Testamentu,
Przy dźwiękach tej pięknej muzyki, przy tych niesamowitych słowach możemy spojrzeć i zadać sobie pytanie, czy w moim sercu jest pokój?
I nurtem spokojnym popłynąć mi daj. Niech pokój jak rzeka, niech pokój jak strój, obmyje me serce czułością
a także przemówienia włodarzy naszych miast partnerskich, w tym ukraińskiego Równe.
Був зворушений вашими словами підтримки, вашими десятками тонн гуманітарної допомоги, котру ви збирали і надсилали нам, а ми далі передавали усім, кому це було потрібно.
Jesteśmy pod dużym wrażeniem tej właśnie integracji Zabrza z miastami partnerskimi, z Essen w Niemczech, w Rovereto we Włoszech, dla pomocy z kolei dla miasta partnerskiego Rowne. Tutaj także wspólnie z, z inicjatywy magistratu organizowaliśmy przeładunki sprzętu transportowanego przez strażaków z Rovereto we Włoszech, z Essen w Niemczech. Dalej ten sprzęt był dyslokowany i te środki niezbędnej potrzeby dla Ukraińców potrzebujących.
Nie należy zapominać jednak, że za wschodnią granicą wojna wciąż trwa każdego dnia, a pomoc będzie bardzo potrzebna przez jeszcze długi czas. W zabrzańskim ratuszu podpisano umowę z wykonawcą robót budowlanych związaną z wyburzeniem trybuny zachodniej stadionu Arena Zabrze.
Zachodnia trybuna zabrzańskiej areny zostanie wyburzona. W ratuszu podpisano w tym temacie umowę z wykonawcą robót budowlanych.
To jest kolejny etap. Proces budowy składa się z kilku etapów. Pierwszym było przeniesienie infrastruktury telewizyjnej i placu manewrowego, wybudowanie pod wozy transmisyjne. Kolejnym etapem bardzo ważnym jest wyburzenie, wyburzenie trybuny zachodniej, tej naprawdę takiej najważniejszej trybuny, trybuny Górnika Zabrze.
Bo zachodnia trybuna to w pamięci kibiców wyjątkowe miejsce, gdzie na krzesełkach siedział i kibicował trójkolorowym profesor Religa. To tu zapisały się wspomnienia pięknych, sportowych emocji.
Rozpoczęliśmy pewne dzieło, które było bardzo przemyślane, które było bardzo przedyskutowane. W związku z powyższym no, trzeba dzieło dokończyć, no bo y, przecież nikt nie chciałby mieszkać w niedokończonym domu. Z jednej strony mamy właśnie w świadomości sypiący się stadion, a z drugiej strony mamy e, chęć dokończenia dzieła. No i oczywiście świadomość historii jednak też tej przebogatej w różne wydarzenia. To jest właśnie ten dzień, w którym mówimy: dopełniamy dzieła, kończymy budowę stadionu, a o historii po prostu będziemy pamiętać.
Zadanie wyburzenia trybuny wykona firma A K P Group z Katowic. Wartość robót to ponad pięćset trzydzieści tysięcy złotych.
Mamy do wyburzenia budynek trybuny wraz z budynkiem administracyjnym. Wykonamy to w przeciągu dwóch miesięcy. Wykonamy to szybko i sprawnie.
Też nie będzie takiego problemu, że będą przerwane mecze. Górnik będzie cały czas mógł rozgrywać swoje mecze domowe. Będzie wykonawca oprócz wyburzenia tej trybuny będzie miał zadanie wykonania wygrodzenia oddzielającego teren budowy od boiska.
A to na pewno pozytywnie wpłynie na działania pierwszej drużyny.
Mieliśmy taką właściwie historyczną, historyczny moment podpisania dokumentów mówiących o kolejnym etapie pierw wyburzenia historycznej trybuny i kolejny etap będzie wybudowania tego. Także dobrze tak się stało. Na pewno, jeżeli drużyna będzie grała, przyjdzie dwadzieścia tysięcy, trybuna będzie wybudowana, przyjdzie trzydzieści tysięcy. Taki jest sport. My zrobimy wszystko ku temu, żeby jak będzie wybudowana trybuna, że, że to będziemy w dobrym kierunku też sportowym, czyli bo to jest ważne.
Pozostajemy w pozytywnych informacjach dla trójkolorowych. Wczoraj na wyjeździe Górnik Zabrze zwyciężył ze Stalą Mielec jeden do zera, tym samym zdobywając upragnione trzy punkty. A o szczegółach opowie Państwu Damian Wilpert.
Dzień dobry Państwu, Telewizja Zabrze, raport pomeczowy. W niedzielne popołudnie piłkarze Górnika wybrali się do Mielca, zagrali ze Stalą. Gospodarze przejęli inicjatywę od pierwszych minut. Bielica nie miał tam łatwo, jeżeli chodzi o przebieg pierwszych minut spotkania. Mecz po pierwszej połowie zakończył się remisem, natomiast w drugiej części znowu Stal przejęła inicjatywę, znowu grali lepiej. Nie tak wyobrażał sobie trener Bartosz Gaul to spotkanie, ponieważ nowi zawodnicy Rasak, Jokota, Van der Hurt, który pojawił się także na boisku i zdobył gola w debiucie, zdobył gola w siedemdziesiątej szóstej minucie, brawa dla tego zawodnika. Tak zakończył się ten mecz. Stal zdobyła jeszcze bramkę, natomiast po analizie V A R zdecydowali sędziowie, że tej bramki nie uznają.
No i jakie są informacje na najbliższe spotkania? Na pewno takie, że jest motywacja, jest energia. Przed własną publicznością Górnicy zagrają czwartego marca z Legią Warszawa. No to zapowiada nam się bardzo ciekawe wydarzenie. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia na stadionie. Damian Wilpert.
W dzisiejszym wydaniu to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę, życzę udanego popołudnia i do zobaczenia.